Aby to przebył.
Raz rzekła kaczka dziwaczka.
Nad rzeczką, opodal krzaczka,
Mieszkała kaczka dziwaczka.
Lecz zamiast trzymać się rzeczki,
Robiła piesze wycieczki.
Raz poszła więc do fryzjera.
Poproszę o kilo sera.
Tuż obok była apteka.
Poproszę mleka pięć deka.
Z apteki poszła do kaczki.
Kupować pocztowe znaczki.
Gryzły się kaczki okropnie.
A niech tę kaczkę gęś kopnie!
Znosiła jaja na twardo.
I miała czubek z kokardą.
A przy tym na przekór kaczkom
Czesała się wykałaczką.
Kupiła raz maczku paczkę,
by pisać list drobnym maczkiem.
Zjadając starą tasiemkę,
Mówiła, że to makaron.
A gdy połknęła dwa złote,
Mówiła, że odda potem.
Martwiły się inne kaczki.
Co będzie z takiej dziwaczki?
Aż wreszcie znalazł się kupiec.
Na obiad można ją upiec.
Pan kucharz kaczkę starannie
Piekł jak należy wytwarnie.
Lecz zdębiał obiad podając.
Bo z kaczki zrobił się zając.
W dodatku cały w buraczkach.
Taka to była dziwaczka.
Drogie panie, drodzy panowie, dzisiaj święto pań, jak każdego, każdym początkiem marca. Ale zanim zaczynamy gratulować, to bych bardzo chętnie przywitał gości Basię Żerdzik, bo ona jest dzisiaj pierwszą osobą na dzisiejszym spotkaniu. I wicestarostę Józefa Żerdika. Zarazem pozwólcie, że im złożymy gratulacje jako nowo pieczony dziadek. Drogie panie, ten rok, właściwie ubiegły i początek tego roku był dla was trochę wytchnieniem, bo remont domu P Z K O właściwie zluzował was od waszych obowiązków i waszej pracy. Chyba że wykorzystaliście ten czas,